Bratnia dusza. I skąd oni wiedzą, jaka jest moja bratnia dusza? To głupie. Że jest blondynem? To prawie nic nie znaczy. I że co? Że on się uśmiechał zero razy? Ale dziwak? To w ogóle nieprawda. Nie wierzę w te głupstwa. O, hej Mia, hej Mia! No cześć, co tam u ciebie, bo u mnie nudno. Właśnie wymyśliłam nową piosenkę do naszego zespołu. No super, dawaj, zaśpiewaj ją. Na całą szkołę oszalałaś? Nie oszalałam. Śpiewaj. Jak coś, to możesz cicho. No dobra, dobra. Dan, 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 dan. Był standing by and dan, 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 dan. Ona jest świetna! Pięknie ci to wyszło. No dzięki. A jaka twoja właśnie dusza? Ty wierzysz w te głupstwa? Wierzę. Dobra. Tam. Nie uśmiechał się ani raz. To głupie trochę. No, kto mógł się nie uśmiechać? A chwilę. Alan. Alan się prawie w ogóle nie uśmiecha. No jeju, na pewno się kiedyś uśmiechał. To nie jest on. A w ogóle ja nie wierzę w te rzeczy. To uwierz. To nie on. To może Kajtek, bo on też się w ogóle prawie nie uśmiecha. To też nie on, oszalałaś? Na pewno taki chłopacy nie... Oni na pewno się dużo razy uśmiechają. Że się raz nie uśmiechnają, że się rzadko uśmiechają, to nie znaczy, że się uśmiechają prawie nigdy. No, już nie przesadzaj. Dobra, chodźmy na lekcję, a później pogadamy o tym. No dobra. Dobra, mam nadzieję. A co tam z tym nowym testem? Jakim testem? Nie mówiliśmy o żadnym teście. Oj, przecież ciebie nie było. Kiedy? Na kiedy jest ten test? Na dzisiaj. Na dzisiaj z czego? Z matmy. Przecież jestem najgorsza z matmy. Kolejna jedynka. Masakra. A coś przynajmniej nauczyłaś? Nie. No super. I nawet nie mam od kogo ściągnąć.
Dobra. Czemu poszłaś na koniec sali? Bo tam zostawiam mój zeszyt matematyki, którego prawie nigdy nie otwieram, bo go nienawidzę. Rozumiem cię. Ale już nie przesadzaj. Ja nie przesadzam. Po prostu nienawidzę matmy. Matma to jest mój najgorszy przedmiot. I jeszcze jedynka z matmy, mama mnie zabije. Nie pozwoli mi wyjść z domu. Na rok. Ta matma przecież jest głupia, a my mamy 5 minut, pani poszła do toalety. To się naucz te 5 minut. Jak mam się nauczyć 5 minut? To trwa jakieś wieki, żeby się nauczyć. Wieki, a nie 5 minut. 5 minut to ja mogę sobie nałożę nauszniki. Albo się ubiorę na... Może ubiorę 1/4 z mojego stroju. 5 minut to jest bardzo mało. A znasz przynajmniej troszeczkę ten język, żeby mi jak coś podpowiedziała. Nie? Tak myślałam. Czyli wszystko na mnie. No dobra. Muszę się pożegnać z nowym laptopem oraz z wychodzeniem przez tydzień. No dobra, dobra, ja chcę do ciebie przychodzić do domu. Dawaj, pomogę ci. Wiedziałam, że to zadziała. Ale w sumie jednak nie znam się. Aha. A jaką miałam odpowiedź dostać? Dobra, to nie musisz mi pomagać. Jakoś sobie sama dam radę. Z jedynką. Dobra, dobra, już ci pomogę. To co będzie w B? A C? Przecież A, B, C to jest dopiero w starszych klasach. W szóstej, a my jesteśmy dopiero w czwartej. No i... No i no i no i. Nie będzie tak źle. Już nie przesadzaj. O, pani wróciła. Wiecie, dzieci, zaczniemy pisać kartkówkę. Jaka to odpowiedź, A czy B? Skąd mam wiedzieć? Mówiłam, że nie jestem przygotowana. No ale myślałam, że jej powiesz, przynajmniej trochę. B. A ty co? Dziwny jesteś. Czemu mi pomagasz? B. Dzięki.
C czy D? Nie wiem. No dobra, dobra. C. Dzięki. K czy B? Nie wiem. K. Czemu pomagasz? Ostatnie ławki. Dobrze jest? Czy źle wyglądam? Po co miałaś taką pozycję? Oszalałaś? Chciałam powiedzieć, że jest dobrze. Głuchy jesteś? No, tak się teraz pokazuje. Tak widziałam modę. Że to znaczy, że chyba jest dobrze. Dobra, nie wiem, nieważne. Tego nie było jak coś, bo to było głupie. Serio. Dobra. Mam nadzieję, że dostanę szósteczkę. Proszę pani, proszę. No dobra. Teraz czas na wracanie do domu. Ej, idziesz ze mną do domu? No jasne, psia psi. To chodź. Jak u mnie w domu? No super. Dzięki. Co porobimy? Może coś pooglądamy? No dobra. Uwaga, nasz nowy Prolko! Eko 3, tylko za 1500 zł. Włącz coś normalnego. No włączam. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie bardzo ładna pogoda. 35 stopni. Widziałaś już 35 stopni. Dobra, włącz jakiś horror. Czemu horror? Nie może być komedia? Nie, bo horrory są lepsze. Komedie są lepsze. Napiszcie widzowie, czy lepsze są horrory, czy komedie. I zaczynamy już historyjkę. Dobra, dobra, to puścimy może coś z horrorem i z komedią. Poszukam czegoś. O, znalazłam. Fajnie, nie? No jasne, oglądamy.
Może idź załatwić coś do jedzenia. Ty idź. No nie, ty idź. No idź no. Dobra. Albo nie. Mam pomysł. Może bez jedzenia. To chyba nie jest dobry pomysł. Nie chce mi się iść, jest późno. Dobra, dobra, to zostańmy. Chodź. Chyba już idziemy spać. Zaraz mi rodzice wrócą, musimy iść spać raczej. Idziesz spać do mnie czy do domu? Do ciebie. To masz poduchę. Też sobie jedną wezmę. Widzisz, mamy takie same. Mam dwie takie same poduchy i ja je bardzo lubię. Ej, Nadia, wstawaj. No co? No jest późno. Dobra? Jest 9. Jak? My przecież mamy na 8. No trudno, chodź! Musimy się szykować. A ty nie zmieniasz stroju? No właśnie, muszę zmienić strój. Wziąć te spodnie czy jakieś inne? Bierz cokolwiek. Cokolwiek to łatwo powiedziane. Weź te rozdarte. Dobra. Te? O te ci chodzi? Tak, ubieraj. Dobra. No i jak? Dobra, może być. Jak może być? Uszykowałam się pięknie. Weź tylko coś cieplejszego na górę. Czemu? Bo dzisiaj jest zimno. To wczoraj miało być ciepło. To ile dzisiaj jest? Czekaj. Nie szukaj pilotu, szybko. Sprawdźmy. 12 stopni. Czemu tylko 12 stopni? Stopni. Dobra, stopni. Idę coś poszukać cieplejszego. Szybko, śpiesz się. Przecież wszyscy się spóźnili. Jak ja bym cię nie wybudziła, to przecież by się spóźnili tak dużo, żeby byli na 11 albo 12. Albo jeszcze później. Nie marudź. Ja wcale nie marudzę. Wiesz co, zdecydowałam, że wezmę sobie po prostu bluzę. Czekaj, idę schować to do szafy. Szybko! No już pędzę.
Jakbym ciebie nie została w domu, to by się na pewno nie spóźniła. No przecież oglądaliśmy... Sama chciałaś oglądać filmy to do której? No, oglądaliśmy do 3:00. I to samo wybrałaś taki film. On trwał 3 godziny. Nieprawda. Czemu zaczęliśmy północy? Sama chciałaś o tej godzinie zacząć. Dobra, nie kłóćmy się. Chodź już. Dobra, dobra, tylko zapnę. Dobra, dobra, tylko troszeczkę obniżę. Dobra, dobra, tylko jeszcze... Okej, i jeszcze... No chodź! Oszalałaś i wzięłam mojej ulubionej bluzy na przebranie. Po co bierzesz bluzę na przebranie? Nieważne. No dobra. Zobaczymy dzisiaj moją ocenę. Proszę. Dziękuję, proszę pani. Jezu, po co tyle rzeczy kładła. Szóstka? Ej, on mi pomógł. Muszę mu jakoś to wziąć. Dostałam szóstkę. Przecież ja nigdy nie dostałam szóstki. Co? Na złej stronie trzymam. Albo mam z lewym. Przecież to jest trójka. Jedynka? Nie, myślałam, że już dostałam szóstkę. On mi jednak nie pomógł. Albo nie. Nie, no ja chyba coś mam z oczami. Lila. Piątka. Chanel. Szóstka. Szóstka? Proszę pani, mam szóstkę? Tak, masz szóstkę. Wielkie brawo, pierwsza twoja szóstka. Dziękuję, proszę pani. Nie dziękuj mi, tylko że się nauczyłaś. Bardzo się nauczyłam. Dzięki.
Spotkamy się po szkole? Że co? Spotkamy się po szkole. Ostatnia ławka! Czyli dwie ostatnie ławki. Dobra, spotkam się. Jest dzisiaj tak zimno, że kaptur trzeba nosić. No dobra. Tak mi chyba ładnie. Dobra. Ech. Co chciałeś? Chciałam powiedzieć, czy będziesz ze mną. Oszalałeś? Nie, nie oszalałam. Pytam się. Okej. Nigdy z nim nie chciałam być na randce. Ale okej. Zawsze mi się podobał Filip. Kolejny dzień w tej szkole. No dobra. Jak czas na szkołę, to czas na szkołę. Jestem w końcu z tym Tymkiem chyba. Jak on się nazywa? Nie pamiętam. Dobra. Ale nie mogę się doczekać naszego pierwszego spotkania. Znaczy już było, ale drugiego. Dobra. I do szkoły. No, no, no. Co się stało? Czemu nie odbierasz? No sorry, ale ten Tymek czy ktoś tam zaprosił mnie na randkę. Jak na randkę? No jesteśmy razem. Ale mąż. Dzięki. Będziesz ze mną? Tom? Tak, będę z tobą. Kurde, co ja zrobiłam? Jestem z dwoma chłopakami na raz. Dun, dun. Jezu, gdzie jest ten telefon? Dun, dun.
Czy spotkamy się dziś po południu o 18 w klubie? Tak. Kolejny. Dyn, dyn, dyn. Czy spotkamy się dziś o 18 w klubie? Nie. Że co? Co? Po co ja pisałam tak? Dwoma chłopakami w tej samej randce? Mam przesrane. Masakra. I co ja niby zrobię? Właśnie. Nie, ja nie wchodzę nigdzie. Masz tu przeczekać cały dzień, raczej całe życie. Nie możesz tak siedzieć. Może jeden to jest twoja bratnia dusza. Bratnia dusza. Nie obchodzi mnie ta bratnia dusza. To niech się zacznie obchodzić. Dobra, dobra, dobra. Jak mam iść dzisiaj o 18 na randkę w tym samym miejscu, o tej samej godzinie i z dwoma innymi chłopakami? Czy sobie to wyobrażasz? Ja by poszła na przykład z Eliksem i z Kubą. Kubą, Eliksem, fu, oni są ohydni. No, mówię przykład. To pomyśl, przecież to nie jest fajne i z tym samym chłopakiem na tą samą randkę. Musisz się wziąć, z jednym zerwać. Z jednym zerwać? Tomek jest miły, a ten Felix, czy jak on się nazywa, nawet nie pamiętam. Zawsze się w nim kochałam, więc chciałabym z nim być. A Tomek jest taki miły. Nawet mi pomógł dostać szóstkę. Moją pierwszą w życiu. Mam same jedynki. Więc nie mam co zrobić. Trudno, idź. Jestem już gotowa. Super wyglądać, idź. Ale nie wiem, czy mam iść. No, z tym złym chłopakiem, no to nie jest fajne. W sumie czuję się tylko raz. Wreszcie zrozumiałaś. Idź. Dobra, dobra, idę. Druga część będzie już jutro.